Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta Michał Kurka. 28 maja. List do Świętego Antoniego. Lekcjo. Bratu Antoniemu, biskupowi memu, brat Franciszek przesyła pozdrowienie. Uważam to za dobre, że wykładasz świętą teologię braciom. Bylebyś tylko podczas tego studium nie gasił ducha modlitwy i pobożności. Jak mówi reguła? Święty Franciszek, list do świętego Antoniego. Meditacjo. Po rozważeniu reguły i testamentu świętego Franciszka, pragniemy teraz zająć się jego listami. Chcemy w tych medytacjach nie tylko przemyśleć, co biedaczyna pisał do swoich odbiorców, ale i przyjrzeć się relacjom, jakie miał on z różnymi osobami. List do Świętego Antoniego został napisany na przełomie 1223 i 1224 roku, już po napisaniu i zatwierdzeniu reguły. Święty Franciszek był wtedy krótko przed wejściem na górę Laverna, gdzie miał otrzymać stygmaty. Zakon, który wtedy był już bardzo liczny, posiadał regułę, a więc kierunek, w którym miał się rozwijać. Święty Franciszek, rezygnując z urzędu ministra generalnego, przekazał władzę jurysdykcyjną nad swoim zakonem swoim wikariuszom. Pozostał jednak jedynym autorytetem wśród braci, który był zdolny do różnych rozstrzygnięć, jeżeli chodzi o formę życia. Święty Antoni miał już za sobą kilka ważnych doświadczeń, które ukształtowały jego życie. Po spotkaniu z pierwszymi męczennikami franciszkańskimi i przejściu do zakonu braci mniejszych, przeżył niepowodzenie swojej wyprawy misyjnej do Maroka. Następnie oddał się życiu kontemplacyjnemu, przebywając przez pewien czas w pustelni. Gdy przypadkiem odkryto jego niezwykłą wiedzę i zdolności kaznodziejskie, święty Antoni odczytał to jako znak opatrzności Bożej, która wzywa go do opuszczenia pustelni. I oddania się wędrownemu kaznodziejstwu. Cały rok 1224 święty Antoni poświęcił na głoszenie Ewangelii w południowej Francji, gdzie także zaczął nauczać teologii swoich braci. Podejmując posługę nauczania braci świętej teologii, w sercu świętego Antoniego zrodził się problem, który był dość powszechny w całym zakonie: czy naukę, wiedzę można pogodzić z ideałem ubóstwa? Ktoś wykształcony, jakby z natury należał wtedy do wyższej klasy, a przecież bracia świadomie wybierali przynależność do niższej klasy społecznej. Z tą wątpliwością musiał się Święty Antoni zwrócić do Świętego Franciszka, na którą biedaczyna odpowiedział mu listem. Już może nas zadziwić pierwsze zdanie listu. Bratu Antoniemu, biskupowi memu, brat Franciszek przesyła pozdrowienie. Dla Świętego Franciszka Święty Antoni był bratem i biskupem. Bratem, ponieważ należał do tego samego zakonu, a biskupem, ponieważ nauczał świętej teologii. Mamy tutaj jakby dwa pryzmaty, przez które patrzył biedaczyna na Świętego Antoniego. Pierwszy, że Święty Antoni był bratem mniejszym, żyjącym według ewangelicznej formy życia. Zachowanie tego sposobu życia było powołaniem i czymś nadrzędnym dla Świętego Antoniego. Drugi pryzmat to wykształcenie i posługa słowa świętego Antoniego. Ponieważ święty Antoni służył Bożemu Słowu przez głoszenie go, a robi to dokładnie tak, jak święty Franciszek tego pragnął, to dlatego nazywa się go biskupem. Święty Franciszek jednoznacznie rozstrzyga wątpliwości świętego Antoniego. Uważam to za dobre, że wykładasz świętą teologię braciom a więc kwestii minorytas nie można sprowadzić do posiadania albo braku wykształcenia. O naszym byciu mniejszym nie przesądza brak wiedzy, ale autentyczna pokora. Kto jest pokorny, temu w niczym nie przeszkadzają dyplomy. Jest wręcz odwrotnie. Gdy do głębokiej wiedzy dołączy się duchowe ubóstwo, to powstaje wtedy ogromna siła duchowa o wielkiej mocy przebicia. Dlatego też biedaczyna bardzo jasno napisał, że studium teologii jest czymś dobrym dla braci. Możemy z pewnym zdziwieniem stwierdzić, że wątpliwość jaką miał święty Antoni, przetrwała aż do dziś w umysłach wielu braci. To znaczy, że wiedza lub jej zdobywanie są przeciwne duchowi minorytas. Odpowiedź świętego Franciszka jest tak jasna, że nie powinno być już żadnych wątpliwości. Pozostaje nam jednak o wiele większa sztuka, by tak studiować, aby nie gasić ducha modlitwy i pobożności, jak mówi reguła. Oracjo. Święty Antoni, doktorze ewangeliczny, przyczyniaj się za nami, ucz nas, jak łączyć głęboką wiedzę teologiczną z miłością do Boga, pokorę z mocą głoszonego słowa, prosimy cię. Stawiaj się za wszystkimi naszymi braćmi, którzy nauczają świętej teologii, aby potrafili tak jak ty przekazywać nie tylko wiedzę, ale i mądrość.